Babciu, możemy iść do lasu na wycieczkę?
Same niestety nie.
Dans tous les sens interdits, j'entends tout ce qu'il
Vanessa, idziemy do lasu? No nie powinnyśmy, Kari. No bo babcia zabroniła. No ale możemy iść. Super, super!
Oj. Halo? Nie, to pomyłka. Ojejku, a gdzie są dziewczyny? Halo, dziewczynki, gdzie wy jesteście?
Tu vois mes pas de course. À chaque écho, tu bondis comme un genre bandit d'amour. D'amour rien qu'une romance.
Popatrz, tam coś się świeci. Ale piękny. No, to chyba na...
Mes talons
Ciekawe, kto go zgubił. Schowaj do kieszeni i idź.
Si tu te défiles.
No wreszcie, dziewczynki, was znalazłam. Gdzie wy żeście same oddaliły się od domu? Gdzie wy byłyście?
No przepraszamy, chciałyśmy iść pochodzić, prawda?
Ale po co żeście tutaj przyszły?
Powiedz.
A skąd wy macie taki piękny naszyjnik?
Znalazłyśmy coś. To dla babci dałyśmy. Albo komuś daj, prawda?
No dziękuję wam bardzo. Akurat jest święto walentynek, to ja dam swojej córce, dobrze?
Tam znalazłyśmy w tym pniu.
No dziękuję wam bardzo. Miałyście szczęście w tym wszystkim. Ja się bardzo o was martwiłam. Więcej tak nie róbcie, dobrze?
Dobrze.
Cieszę się bardzo, że was już znalazłam. I więcej już babci tego nie róbcie. Nie wolno samemu się oddalać od domu, dobrze?
Dobrze, babciu.
Bardzo się o was martwiłam. Daj buzi, Oliwko. Helenko, dobrze. Dziękujemy bardzo za szczęśliwe zakończenie.